Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Xdmości. Dzisiejszy odcinek będzie trochę w nastroju żałobnym, nie bez powodu, bo Donald Tusk razem z panem Sienkiewiczem odebrali nasze źródło humoru, zabawy, odskoczni od życia normalnego, czyli propagandową telewizję polską i teraz to oni będą robili materiał w T V P, oni teraz będą rządzili całą telewizją polską. Dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści nowy odcinek Wiadomości, już nie pod tytułem Wiadomości, tylko będzie jakaś nowa nazwa, która jest ściśle strzeżona, a o dziewiętnastej dwadzieścia ja was zapraszam do siebie na live'a i obejrzymy nowe wydanie Wiadomości, a w dzisiejszych Xdmościach o kulisach przejęcia T V P.
To jest koniec fabryki politycznej propagandy, agresji i hejtu. Nocne czuwanie polityków PiS w budynku T V P nic nie dało. Dziś przed południem minister kultury odwołał prezesów zarządów i rady nadzorcze T V P, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej. To była jedenasta siedem. dziesięć minut później z anteny zniknęło T V P Info, propagandowy propisowski kanał informacyjny. Nie było też wiadomości w południe. Maciej Knapik.
Tak, T V P Prawa i Sprawiedliwości było telewizją propagandową, za to nasze nowe T V P, na które wcale aktualny rząd nie będzie miał wpływu, będzie obiektywne i pluralizm będzie się aż wylewał.
Nie z tej strony, panie prezydencie.
Uważaj, gówniarzu, żebyś ty nie siedział.
Hurdur, Jarosław Kaczyński nie panuje nad emocjami, za to jakby Szymon Hołownia taką ciętą ripostą odpowiedział komuś krzyczącemu, to by wszyscy się zachwalali, ależ ten Szymon Hołownia ma ciętą ripostę.
Ta reakcja prezesa Kaczyńskiego przed siedzibą T V P pokazuje nerwowość polityków PiSu, którzy otwarcie mówią o swoich mediach.
Proszę mi wybaczyć, ale tak jest. No, każdy broni swojej, w cudzysłowie, telewizji.
Od wczoraj wieczorem politycy PiSu pojawiają się w siedzibie T V P, mówiąc o obronie telewizji, fotografują się z jej szefem i pracownikami. Posłanka zrobiła sobie nawet zdjęcie w reżyserce, skąd nadaje się program.
Ależ w tej Polsce mamy obiektywne media. Poseł partii politycznej czuwał w reżyserce nad przekazem mediów publicznych.
Oni nie mają poczucia wstydu, pokazując, do jakiego stopnia są jedną drużyną.
Grupa posłów PiSu chciała wyrzucić z biur telewizji nowego przewodniczącego Rady Nadzorczej.
W czym mogę państwu pomóc?
Ja myślę, że no po prostu pomóc tym, żeby opuścić budynek.
Warto zwrócić tu uwagę na byłego już prezesa T V P. Przygląda się milcząco sytuacji, nie reaguje. W ciągu dnia pojawiały się sprzeczne informacje, że uznał albo że nie uznał swojego odwołania.
No i taki jest właśnie sens mediów publicznych. Wygrywa jedna partia, wyrzuca poprzedników, wsadza swoich ludzi i nawet tamta partia jak się zabezpieczyła, żeby następcy ich przypadkiem Nie wyrzucili, to ich wyrzucają i wstawiają tam swoich ludzi. I czy te media mają jakikolwiek sens?
Dlaczego państwo się tak wpychają?
W biurach doszło do przepychanek. Jedna z posłanek miała zostać poszkodowana do
Na szczęście została poszkodowana bezobjawowo, bo mogła tą chorą ręką, tym chorym barkiem obsługiwać telefon komórkowy.
gmachu. Kilkakrotnie była wzywana policja. W holu zażarcie kłóciła się grupa zwolenników i przeciwników PiSu.
Nie zdajecie sobie sprawy, jakie gadacie głupoty.
O, jaki mądry się znalazł.
Pański komentarz do odwołania władz T V P i mediów rządowych?
A to już się stało?
No tak.
A, to zaskoczyliście mnie państwo.
Po wczorajszej uchwale Sejmu sprawy przyspieszyły. Rano pojawił się komunikat Ministerstwa Kultury, że władze mediów publicznych zostają odwołane i powołane nowe. Ministerstwo powołuje się na sejmową uchwałę. Dalej czytamy, że zabezpieczenie wydane przez Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej jest prawnie bezskuteczne.
Ależ my w Polsce mamy beznadziejne, dziurawe prawo. Jeżeli prawo da się obejść na parę sposobów, to świadczy o właśnie beznadziejności tego prawa i jeżeli w Polsce można działać na zasadzie uchwał i to działa nad ustawą, gdzie w porządku prawnym w Polsce jest dokładnie odwrotnie, to wiedz, że coś się dzieje. A później Unia Europejska przyzna nam pieniądze za to, że wprowadziliśmy praworządność i uznajemy uchwały nad ustawami.
Minister kultury wykonuje swoje ustawowe kompetencje, ustawowe obowiązki, jest właścicielem. Sprawuje funkcje właścicielskie z ramienia Skarbu Państwa.
Niedługo potem program T V P Info, słynącej ze skrajnie agresywnej, propisowskiej propagandy, zostaje wyłączony
Tak zwanym, on postanowił naganę wprowadzić własny, własny porządek do mediów, choć nie ma.
i zastąpiony programem telewizyjnej Jedynki.
Z Nowogrodzkiej, tak jak było to przez ostatnie lata.
Znika też strona internetowa programu.
No, ale politycy z Nowogrodzkiej mówią, że to jest bezprawna decyzja.
No, będą tak mówić, nie mają nic ciekawszego do powiedzenia. Zależy im na eskalacji. Trzeba też o tym pamiętać, że to przyspieszyło, można być tak.
Ten poseł Lewicy to członek Rady Mediów Narodowych, pięcioosobowego organu, w którym zasiada trójka przedstawicieli PiSu, czyli większość. Zdaniem tej partii tylko ten organ może dokonać zmiany władz mediów publicznych.
Co będzie pańskim zdaniem dalej w tej sprawie?
Ta decyzja w ogóle nie obowiązuje, no bo jest podjęta bez żadnej podstawy prawnej.
Wszelkie zmiany personalne zgodnie z prawem realizowane są przez Radę Mediów Narodowych.
Ależ politycy Prawa i Sprawiedliwości muszą być zdziwieni, myśleli, że są w mediach narodowych, zabetonowali przez najbliższe lata. Tu klops, przychodzi uchwała i wszyscy zostali wyrzuceni. I teraz są dwa realne scenariusze tego wszystkiego, no bo albo Prawo i Sprawiedliwość będzie ciągle traciło poparcie, no bo ludzie, którzy oglądają tylko jedynkę, dwójkę i telewizję regionalną, już nie będą słyszeć o cudach Prawa i Sprawiedliwości, albo odbije się to wzrostem poparcia Prawa i Sprawiedliwości, no bo ludzie zobaczą, że Ich wycięli i to pewnie, a jeżeli kogoś się wycina, to wycina się tych słusznie mówiących.
Z drugiej strony argument, że takie rozwiązanie jest niekonstytucyjne i potwierdził to Trybunał Konstytucyjny już kilka lat temu. Czytamy o tym w sejmowej uchwale, która jednocześnie wzywa Skarb Państwa do działań naprawczych.
Zmiany w telewizji, w telewizji publicznej są zgodnie z prawem. Wszystko odbywa się tak, jak należy, zgodnie też z planem, który jest w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i każdy, kto twierdzi, że to jest niezgodne z prawem, po prostu
Wyląduje w więzieniu?
myli się.
Uff.
Jarosław Kaczyński oskarża o bezczynność prezydenta Dudy, który listownie wezwał premiera do respektowania prawa.
Mógłby tutaj interweniować bardzo zdecydowanie i cała sprawa by się skończyła.
Protest PiSu to efekt zagubienia, słyszymy w Sejmie.
To zdjęcie już widziałem parę dni temu, <laughs> ale strasznie śmieszy mnie Terlecki z tą wuwuzelą. Mam wrażenie, że on jest takim zadymiarzem, że jakby było trzeba, to by w środku y, Woronicza wziął oponę i ją podpalił w imię protestu.
PiS po prostu nic nie rozumie z tego, co się dzieje w naszym kraju.
T V P od lat stosowała nachalną propisowską propagandę sukcesu, gdzie na przykład mimo inflacji słyszeliśmy o spadku cen.
Ceny powinny spadać.
Wobec opozycji wysuwano skrajnie absurdalne tezy o na przykład jedzeniu robaków.
Politycy opozycji forsują program zastąpienia mięsa i nabiału robakami.
To po prostu obrażało inteligencję widzów, budziło niechęć i w efekcie mobilizowało, by głosować przeciwko PiSowi.
To było drewniane, to było toporne.
Ludzie się na to nie nabrali?
Ja myślę, że od dawna ludzie widzieli, że to jest...
Ludzi to złościło?
Ja myślę, że tak, że ludzi to złościło i to było jedną z przyczyn upadku PiSu.
Na stronie internetowej T V P pojawiła się informacja, że prezesem został Tomasz Sygut. Sygut pracował w telewizji publicznej na stanowiskach kierowniczych przed dwa tysiące piętnastym rokiem, później w zarządzie miejskich zakładów autobusowych w Warszawie. Maciej Knapik, Fakty.
I to, jak będzie wyglądał pierwszy program w wykonaniu nowej telewizji polskiej, przekonamy się o tym o dziewiętnastej trzydzieści. Już ja o dziewiętnastej dwadzieścia zapraszam do siebie na live'a z oglądania właśnie tych nowych wiadomości. A myślę, że będzie ciekawie, bo dzisiaj w Sejmie starły się dwie ekipy T V P. Stara ekipa T V P i nowa ekipa T V P. I nawet poseł Dariusz Matecki podszedł do nowego dziennikarza Telewizji Polskiej i wypytywał się, kim pan jest i jakim prawem pan ma kostkę Telewizji Polskiej. I ten pan naprawdę dziwnie się zachowywał, no bo jeżeli jest tam uczciwie zatrudniony i jest teraz nowym reprezentantem Telewizji Polskiej, no to powinien się przedstawić, a cały czas unikał odpowiedzi, się plątał. Zresztą zobaczcie sami.
Jak nowe T V P. A kto, kim pan jest? A pan? Dariusz Matecki, poseł. Cieszę się, pana Arłukowicz. Nie. Bo co?
Bo ja pana uważam za hejtera, nie będę
A co mnie obchodzi, za kogo pan mnie uważa? Ja nie będę mówić, za kogo ja pana uważam, bo musiałbym bluzgać.
Kim pan jest?
Przepraszam, czy ja mogę się nagrać? Bardzo pana przepraszam, dobrze? Proszę pana, bo ja mam...
Dlaczego ma pan kostkę T V P?
Proszę pana, czy ja mogę się nagrać? Panie pośle, ja chciałam się nagrać, bo, bo mam swoje obowiązki poselskie. W szacunku do moich wyborców.
No ale pan się podszywa pod T V P, czy kim pan jest?
Czy może pan
Słucham. Nie, nie mogę.
Czy może pan odejść?
Kim pan jest, się pytam. Ma pan kostkę T V P, proszę powiedzieć imię i nazwisko.
Przepraszam, czy ja mogę się nagrać?
Tak Dokładnie. I będę się tak zachowywał. Możecie krzyczeć hejter, obojętne mi to.
Trochę wam to skrócę, bo tam oni się kłócili chyba przez siedem minut. Dariusz Matecki się pytał, kim pan jest, a tamten nie odpowiadał. Tam pani mówiła, przepraszam, ja już muszę iść, może pan stąd pójść. I zobaczcie, co teraz się zadziało.
Proszę bardzo, a teraz się dowiemy, kim pan jest.
Podatków Polaków.
Podatki Polaków idą na T V P i Polacy chcą wiedzieć, kto reprezentuje T V P w Sejmie.
Podatków Polaków.
Z podatków Polaków jest utrzymywane T V P. Chcemy wiedzieć, kto ich reprezentuje w Sejmie.
Pan chce krzyczeć, ja usiłuję panu coś powiedzieć, bo ja się miałem panu odpowiedzieć.
Ja już pana prosiłam, żeby pan trzymał dystans, bo ja się nie czuję pewnie, jak pan się tak...
To w drugą stronę.
Proszę się przedstawić, kim pan jest.
Przecież to normalne, że dziennikarz T V P ucieka przed politykiem, ucieka przed innymi mediami, później się zawraca, później zawróci się jeszcze raz, a końcówka tego wszystkiego będzie jeszcze bardziej zaskakująca.
Przepraszam.
No możemy się bawić, chodzić za sobą, no ja nie odpuszczę. Proszę powiedzieć, kim pan jest. Przedstawi się pan nam, czy nie? Imię, nazwisko. <laughs> Klasa, redakcja. No klasa, jak widać, to taka niezbyt.
A Republika może wejść, czy nie?
Nareszcie mamy odpolitycznione media, bo to normalne, że dziennikarz mediów publicznych wchodzi do y, pokoju klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, czyli teraz T V P zamiast być Prawa i Sprawiedliwości pewnie będzie Platformy Obywatelskiej. To już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na live'a, który być może jak kończycie oglądać ten odcinek już trwa. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć. Wbijajcie na live'a.